Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jutro jest dwudziestego czwartego grudnia i właśnie z tego powodu zastanawiałam się, czy nagrywać w ogóle odcinek na ten weekend. Zrobiłam ankietę na Instagramie, zapytałam, no i nie daliście mi wyboru, bo nawet zaznaczyliście, że nawet jeżeli nie obejrzycie tego odcinka, to i tak powinnam go wrzucić. No więc wrzucam. Zapraszam na odcinek. Temat dzisiejszego odcinka właściwie sam się wyjawił. Ja tydzień temu o tej porze byłam jeszcze na wakacjach, byłam na Teneryfie, na pięknej hiszpańskiej wyspie należącej do Wysp Kanaryjskich. I o ile się nie mylę, to właśnie tydzień temu kąpałam się teraz w oceanie. Było gorąco, było pięknie, było również cudownie. Ten roślinek będzie o roślinności, która na Teneryfie występuje i nie jest dla mnie trudne, żeby ten odcinek nagrać, ponieważ ja jak jadę w jakieś no właściwie inne miejsce niż Polska, to ja y, latam z aparatem, latam z telefonem i wiecie, cykam wszystkiemu zdjęcia, robię wszędzie filmy, przytulam się do tych roślin, mówię sobie, żeby zrobił mi zdjęcie i w ogóle tak, tak wyglądają te moje wyjazdy. Część z tych zdjęć widzieliście już na moim Instagramie, bo tam podzieliłam się z Wami właśnie tymi zdjęciami w postaci posta. Kto nie widział, no to zapraszam też na mojego Instagrama. Jestem tam. Jestem tam, kropka. Nie wiedziałam, co, nie wiem, co chciałam dalej powiedzieć. Teneryfa jest wyspą bardzo zróżnicowaną. Oprócz tego, że jest wyspą górzystą, gdzie są ekstremalne temperatury, jeżeli chodzi o wysokości, to do tego jest owiewana wiatrami pasatowymi. Jest również wyspą odizolowaną. W momencie, gdy epoka lodowcowa, w momencie, w momencie, gdy lodowce zalewały Europę i niszczyły właściwie całą roślinność taką subtropikalną, rośliny tego trzeciego rzędu, no to na Teneryfie te rośliny przetrwały. I mowa tutaj na przykład o paprociach czy o lasach wawrzynowych. Teneryfa jest bardzo zróżnicowana. Tuż obok takich e, suchych, półpustynnych miejsc możemy spotkać lasy bardzo wilgotne, tuż obok lasów wawrzynowych. No może nie tuż obok, ale jesteśmy na jednej wyspie.
Rosną lasy sosnowe, które za chwilkę wtapiają się w takie wulkaniczne, jałowe krajobrazy, więc tam właściwie roślinność, można powiedzieć, że każdy skrawek Teneryfy jest trochę inny i na każdy skrawek Teneryfy inne rośliny zdecydowały się żyć. Te rośliny musiały się długo zastanawiać, jak się przystosować do tych warunków, bo te warunki nie są tam łatwe. To nie jest tak, że mamy słońce, wilgotność, opady i wszystko jest pięknie. Wręcz przeciwnie. Ja akurat byłam na zachodzie, na takim południowym zachodzie i tam rzeczywiście był taki klimat półpustynny. Natomiast jakbyśmy się przenieśli, no tym razem nie zdążyliśmy, ale jest plan dalej, w sensie na kolejne, na, w kolejną, na, na kolejną podróż. Jakbyśmy się przenieśli na północ, na taki północny wschód, to byśmy wylądowali w parku Anaga, który jest bardzo deszczowy, bardzo mokry, bardzo tropikalny. Z tego, co widziałam różne materiały, to bardzo by mi przypominał Maderę. Już jak byliśmy nawet, któregoś dnia pojechaliśmy na północ, to ja już tam miałam poczucie, że jestem tak jakby na Maderze. No to, to był ten taki podobny właśnie klimat. Ale jednak większość wyjazdu, no właściwie cały wyjazd spędziliśmy na tym południu, na, na tym zachodzie. Na tym południu, na tym zachodzie, no byliśmy na zachodzie, na takim południowym zachodzie. O, może tak będzie, tak będzie jaśniej. Teneryfa jest również domem dla wielu endemicznych roślin i to właśnie od tych gatunków sobie zaczniemy. I na, na, na pierwsze miejsce właściwie samoistnie wchodzi wilczomlecz, ale nie byle jaki wilczomlecz, ponieważ jest to wilczomlecz kanaryjski z łaciny Euphorbia canariensis. Wytwarza smukłe, rosnące bardzo pionowo, takie sterczo-, sterczące pędy. W naturze wyrastają nawet do czterech do pięciu metrów wysokości, tworzą takie zwarte, zwarte, gęste kępy. Kolejną rośliną endemiczną dla Teneryfy jest, i to już z nazwy wiadomo, daktylowiec kanaryjski. Jest to palma, którą możemy również uprawiać u nas w domu, natomiast ona u nas w domu nie będzie aż tak okazała jak w rze-, w rzeczywistości, jak w naturze, ponieważ w naturze urasta nawet do czterdziestu metrów wysokości. U nas w domu będzie rosła wolno. Na początku jak kupimy taką, taką palmę, no to będziemy mieli kilka tych liści tylko wystających z doniczki. No a w realu no to, no, no to jest palma, no to jest, to jest, to jest palma z pniem. Z czasem nasza też tak zacznie rosnąć, ale będzie rosła powoli i będzie bardziej rosła wszerz, będzie bardziej rozłożysta niż wysoka, no ale cierpliwości kilkanaście, dziesiąt lat i też będzie dobrze. No i też warto pamiętać, że ta palma nie jest mrozoodporna, ją należy hodować mniej więcej do temperatury dwunastu stopni. No i to już jest taka granica. Ja zawsze jak tylko widzę palmę, dla mnie to jest taki sygnał, ok, jesteś na wakacjach. To już wiadomo, bo dobra, mamy jedną palmę w Warszawie, <laughs> ale jak na nią patrzę, to nie myślę o wakacjach, więc to się nie liczy. A jak widzę palmę, to wiem, że nie jestem w Polsce i wiem, że wtedy jestem w jakimś innym, prawdopodobnie egzotycznym miejscu, więc dla mnie też palmy są taką, takim symbolem e, mojego wypoczynku.
Kolejna roślina to jest w ogóle, słuchajcie, hit. To jest absolutny hit i jest to roślina, której nie możemy uprawiać w zaciszu naszego domu, ponieważ jest to sosna. Jest to sosna kanaryjska i całe lasy sosen kanaryjskich porastają zbocza wulkaniczne, porastają zbocza Teide, czyli najwyższego wulkanu Hiszpanii. I w ogóle sosna kanaryjska jest bardzo charakterystyczna dla tych bardzo trudnych rejonów i ona ma niebywałą umiejętność czerpania wilgoci z powietrza. Ona swoimi igłami czerpie tę wilgoć z powietrza, ale nie jest to jej jedyna supermoc, bo jej kolejna supermoc jest dla mnie w ogóle, no to jest w ogóle szał, to jest absolutny szał, ponieważ sosna kanaryjska może zdusić ogień swoją żywicą. Dlatego też pożary lasów na Teneryfie są niezwykle rzadkie, a jak już się zdarzają, to sosna kanaryjska już po około czterech tygodniach może wypuszczać pierwsze takie zielone pędy, a po latach na korze widać po prostu tylko oznaki palenia się kory. Te pożary, te, ten ogień nie trawi tego drzewa. To, za co w ogóle podziwiałam sosnę, jak tam byłam, to było właśnie to, że ona potrafi rosnąć w takim trudnym, w takim trudnym środowisku. To jest w ogóle roślina, która lubi piaszczyste podłoże i ja to wiedziałam. Natomiast fakt, że ona porasta sobie zbocza wulkanu, że ona właściwie wyrasta z, z czarnej skały, no niesamowite. Ja patrzyłam, wiecie, patrzyłam na, na wulkan Chinyero i wszędzie było, było niebieskie niebo, był wulkan, wszędzie jest czarno, czarno, czarno i nagle sosenka. I w ogóle super, i ona jest zielona, i ona jest żywo-zielona, i ona sobie żyje i, i, i wiecie, o co chodzi. No to jest niesamowite, jak rośliny chcą żyć. Ja też mówiłam w ostatnim odcinku, że uważam, że rośliny chcą żyć, chcą się korzenić. I to był właśnie kolejny dowód na to, że rośliny chcą żyć i rośliny dostosują się do środowiska, w jakim wylądują i będą żyły. Są takie zdeterminowane. Kolejną rośliną, która jest charakterystyczna i tutaj nie tylko dla Teneryfy, tylko w ogóle dla wszystkich wysp kanaryjskich oraz dla wysp należących do archipelagu Makaronezji, to jest drzewo i to jest smocze drzewo. Tutaj właśnie wyświetla Ci się nazwa miasta, ja nie jestem pewna, jak je wymówić, więc jest napisane, w którym jest najsłynniejsze drzewo <laughs> Teneryfy i właśnie jest to smocze drzewo i mówi się, że ma ono tysiąc lat. My byliśmy pod tym drzewem, to drzewo wystaje za, za murów, bo ono jest, ono jest wejście do tego, <laughs> wejście do tego drzewa, wejście do parku, gdzie można zobaczyć to drzewo jest biletowane, my byliśmy tylko przejazdem, już się nie zatrzyma-, nie, już się nie zatrzymywaliśmy, natomiast korona drzewa jest widoczna nad murami tego parku i rzeczywiście, no jak ja patrzę na, na zdjęcia, na filmy, na to drzewo, no to robi wrażenie. Nie bardzo ruszają rzeczy wiekowe, jak ja, no jak na przykład byliśmy w Ai Sofii i wiedziałam, że stoję w, no w budynku, który powstał tysiąc pięćset lat temu.
tysiąc pięćset lat. Ja wtedy się czuję taka, taka, taka malutka się czuję jak ziarenko, ziarenko piasku. I też jak, jak wiem, że jest obok mnie drzewo, które ma tysiąc lat, jestem tak samo mała, jestem, jestem takim samym małym ziarenkiem piasku. To jest w ogóle niesamowite, że temu drzewu nic się nie stało przez tyle lat, że ono jest tak silne. Być może było tak chronione, trudno mi powiedzieć, ale no jest w tym coś niewiarygodnego, jest w tym coś właściwie niezwykłego, że to drzewo ma tysiąc lat. No i jest piękne, jest naprawdę piękne. Czy ja powiedziałam, że smocze drzewo to jest dracena? Chyba nie. I nie dodałam też, że teraz powoli te drzewa wracają na, na Teneryfę, ponieważ był ich duży niedostatek, były one zdziesiątkowane, dlatego że korzystano z ich soku w produkcji past do zębów, lakierów i kremów. Kolejną taką rośliną jest żmijowiec rubinowy i jest to roślina charakterystyczna dla Parku Narodowego Teide. Mi niestety nie udało się jej zobaczyć, natomiast teraz widzisz zdjęcia tej rośliny. No i jak widzisz, rośnie ona bardzo, jest taka bardzo strzelista, dorasta nawet do dwóch metrów wysokości. No i charakteryzuje się oczywiście tymi kolorowymi kwiatami. To było kilka endemicznych gatunków roślin, które występują na Teneryfie, natomiast to nie są absolutnie wszystkie, ale te uważam za takie najbardziej charakterystyczne. No i prawie wszystkie widziałam, oprócz tego żmijowca. Oprócz tych roślin na Teneryfie jest również dużo roślin przyjezdnych. I tak na przykład ja jestem największą fanką y, kanaryjskich, ten, teneryfowskich bugenwilli. No nie mogłam się po prostu od nich oderwać. Przepiękne rośliny, ja sobie non-stop przy nich robiłam kwiaty i one robiły przepiękną scenerię do zdjęć. Wszędzie właściwie widziałam krzewodrzewy, ponieważ one rosły na taką wysokość gwiazd betlejemskich i w ogóle y, takie, jak są, wiecie, jakieś ozdoby w mieście, w takich dużych betonowych donicach, na chodnikach czy coś, no to tam właśnie były takie wielkie donice, na przykład z gwiazdami betlejemskimi, czy w ogóle z krotonami. Kolejną taką przyjezdną rośliną, która na Teneryfie się na dobre, naprawdę na dobre zadomowiła, jest opuncja. Opuncje tam rosną przy drodze, no, no wiecie, po prostu trawa z opuncji. Owoce opuncji leżą na, na chodnikach, leżą gdzieś tam na, na murkach, też takie w ogóle pozostawione samym sobą. Nikt się tym nie przejmuje. Mi się to trochę skojarzyło z tym, jak u nas leżą, pamiętam u mnie w moim mieście rodzinnym, tak leżały mirabelki. Spadały sobie na ten chodnik, wszyscy po nich deptali, nikt się nimi nie przejmował. Ja właśnie sobie do tych mirabelek porównałam te, te opuncje. Na Teneryfie jest również bardzo dużo agaw, bardzo dużo eszewerii, bardzo dużo sukulentów.
Czego, <laughs> czego tam jeszcze? O, są w ogóle całe lasy eukaliptusowe. Eukaliptus to również nie jest roślina, która była wcześniej na Teneryfie, tylko ona została no, przywieziona przez zdobywców, no trzeba powiedzieć to sobie wprost. A w ogóle jeszcze taka ciekawostka, że mieszkańcy Wysp Kanaryjskich używali agaw jako e, drzewek <laughs> świątecznych. To, to, to akurat to jest takie śmieszne. E, co ja tam jeszcze widziałam, jak tam się przechadzałam? E, szeflery. Szeflery w ogóle pełniły funkcję żywopłotów. E, bardzo dużo było, było szefler. No mnie najbardziej też właśnie z tych roślin nietypowych dla Teneryfy najbardziej właśnie zdziwiły jednak te wielkie, wielkie, ogromne gwiazdy bożonarodzeniowe, które gdzieś też tam sobie rosły w ogóle w formie kilkumetrowych krzewów i w szerokości, i w wysokości. I to wyglądało naprawdę tak, no, bardzo niezwykle, no bo wiecie, my tutaj w ogóle staramy się utrzymać jedną, dwie, trzy sadzonki w doniczce, tam prawie modlimy się, oby tylko, oby tylko, oby tylko, a gdzieś to sobie rośnie jako krzew tam przy autostradzie i w ogóle sayonara. <laughs> Jakby, wiecie, to w ogóle dla mnie to jest niesamowite. I ja wiem, że prawdopodobnie gdyby na przykład Hiszpan z Kanarów przyjechał powiedzmy do Polski i zobaczył e, dąb albo zobaczył naszą brzozę, no byłby tak samo zachwycony, tak myślę, no prawdopodobnie tak. Natomiast no ja wiecie, jednak przez te kilkadziesiąt lat patrzyłam na tę rośliną, na którą chyba w większości my razem patrzymy. Um, I też no jak jednak próbuję coś hodować w domu, a później widzę to w innym kraju na ulicy, <laughs> to jest taka duża różnica, co? A w ogóle jeszcze mi się przypomniało przecież, że tam na Teneryfie jest mnóstwo fikusów i oczywiście fikusy, to już na sto procent wiecie, że fikusy to są w naturze ogromne drzewa kilkumetrowe i, i tam było nie inaczej. Fikusy Beniamina w ogóle rosną sobie na skwerkach i to są drzewa, o które mieszkańcy Teneryfy bardzo dbają, ponieważ są to drzewa, które zapewniają im w lato dużo cienia, więc oni je otaczają taką szczególną troską, bo no my byliśmy teraz i było dwadzieścia pięć stopni, więc w lato jest tam na pewno dużo goręcej, no i każdy ten skrawek cienia się na pewno bardzo przyda. I jeszcze jak byliśmy w chyba Garachico, mam nadzieję, że dobrze teraz wymawiam tę nazwę, to było, ja akurat widziałam jedno, pewnie było więcej, było wielkie drzewo fikusa Moonshine i ja stałam pod nim i ja mówię, nie, no nie wierzę, no przecież ostatnio jeszcze, prawie ostatnio, no gałązka takiego fikusa kosztowała ponad sześćset złotych. Teraz już wiem, że był w Biedronce po kilkanaście złotych, wiem, wiem, ale w ogóle wiecie, jak to ewoluowało, że od kilkuset do kilkunastu, gdzieś to jest drzewo, u nas jedna gałązka, no po prostu szał, <laughs> absolutny e, szał. Czy coś jeszcze, czy jeszcze jakieś rośliny? Tak na pierwszy rzut oka, tak na pierwszy rzut oka. No o, oczywiście ogromne epipremna, ogromne epipremna, epipremna aureum. E, O liściach, wrzucałam też relkę na Instagrama o liściach metrowych, metrowych, jeżeli chodzi o długość liścia.
No niebywałe. Niebywałe, no piękne, piękne, wspaniałe. Ja takie epipremnum, nawet nie wiem czy aż tak duże, ale takie epipremnum z tymi, z, z tymi liśćmi w dorosłej formie widziałam w ogrodach botanicznych, a tutaj rośnie sobie u kogoś przy parkanie i, i jest fajnie, co? No, bo ktoś ma takie wielkie epipremnum i pewnie nawet nie wie, że pod tym parkanem stoi jakaś Polka i się zachwyca. A ja się zachwycałam, stałam i się zachwycałam. No gdzieś tam oczywiście jakieś monstery sobie rosły, jakieś tam takie rośliny, ale no rzeczywiście, rzeczywiście no przepiękna, przepiękna roślinność, bardzo egzotyczna, bardzo tropikalna. Wiadomo, no dla moich oczu to był raj. No co, co, co tu więcej gadać. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to wszystko, co chciałam dzisiaj Ci powiedzieć i pokazać, jeżeli chodzi właśnie o roślinność Teneryfy. Na pewno nie powiedziałam wszystkiego, na pewno przypomnę sobie o czymś po odcinku albo już w ogóle po opublikowaniu. Natomiast no dzisiaj tak właściwie liznęłam tego tematu, przedstawiłam Ci takie najważniejsze według mnie rośliny i te rośliny, których ja widziałam najwięcej. Nie mogę się już doczekać, jakie rośliny zobaczę na północy i na północnym wschodzie Teneryfy, no ale to już na kolejnej wycieczce, pewnie z tego też <laughs> będzie odcinek, więc razem będziemy się nimi zachwycać. No i słuchajcie, no i to by było na tyle. Dzięki, że pomimo wielu zadań, które na dzisiaj na pewno masz, udało Ci się tutaj wpaść. Życzę Ci, żeby te zbliżające się dni były, były pełne ciepła i były po prostu dla Ciebie takimi dobrymi chwilami. My widzimy się już w kolejnym odcinku, który niebawem. Daj mi koniecznie znać, w jakim najpiękniejszym miejscu roślinnym byłaś, byłeś. Opisz mi, co tam widziałaś, widziałeś. Czekam. Mam nadzieję, że mnie zainspirujesz i wpiszę jakieś kolejne miejsce na listę podróży. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj. Udanych świąt. Widzimy się już niedługo. Trzymaj się ciepło i smacznego serniczka. Cześć!